Spokoju ciąg dalszy. Dzisiejszy pomysł na dzień to nie żadne Los Angeles, nie żadne vlogowanie, tylko po prostu biorę rower i jadę na południe wzdłuż oceanu. Tam jest jakieś dwadzieścia pięć kilometrów w dół. Dzisiaj sobie robię po prostu trening dla siebie. Pogoda jest taka średnia, trochę pochmurnie, to się rozjaśni. No i wrócę tutaj i podejmę decyzję, czy zostaję tutaj do jutra rana, czy jadę na truck stop. No tak czy inaczej dzisiaj muszę go przepalić, bo już bateria jest dwanaście woltów. Jak włączyłem mm, przetwornicę, to spadała na jedenaście dziewięć, muszę go przepalić. Więc albo go przepalę tutaj na godzinkę i zostaję do rana i rano o szóstej rano, siódmej rano mojego czasu, czyli o czwartej rano przestawiam się na ulicę, albo dzisiaj po prostu jadę na truck stop. I no chyba pojadę na ten truck stop, bo wody już nie mam. Jeszcze mam wodę, żeby się umyć, e, tak już minimalnie i zrobić sobie kawę jutro. No. Wczoraj się umyłem po tym rowerze i po tej plaży, no to zjadło mi dużo wody, więc chyba pojadę na, na truck stop. Chyba tak. Co jak co, ale nie będę. Mogłem to przewidzieć i, i, i wziąć więcej wody. Yy, jak, jak byłem na truck stopie w tym, w Nevadzie. Dobra, nieważne. C'est la vie. Więc teraz koniec na razie z, vlogo, z vlogiem. Niedzielę sobie robię dla siebie. Idę na rower, wracam, montuję filmy i zobaczymy, co wyniknie jutro. Czy mnie ruszą, czy, za, znaczy, czy mnie załadują, czy nie, no bo muszą coś w końcu wymyśleć. Nie mogę tutaj stać w nieskończoność, prawda? Wróciłem z przejażdżki rowerowej, rewelacja. czterdzieści pięć kilometrów, dwie godzinki. No i napisałem do szefa, do spedytora, nie? Czy mogę się przestawić do Ontario czterdzieści mil, bo stoję od dwóch dni na ulicy. Nie ma sprawy, jedź, więc jadę. Nabiorę sobie wody, albo kupię prysznic. No nie mam tam, tam nie mam punktów ani nic, ale można kupić prysznic za trzynaście dolarów, nie? No. No pojadę. Już dzisiaj byłem, wczoraj byłem na rowerze i przedwczoraj. Teraz i tak prawdopodobieństwo jest takie, że bardziej z tego rejonu właśnie tam mi znajdą coś, nie? Ech. Ja bym wolał, żeby te słupy, co nie przyjęli, przesunął je do przodu. Próbowałem, ale się nie dało. Za ciężkie są. Jakby kogoś wysłał, teama jakiegoś, by mieli i to we, dwo, we dwóch by się to przestawiło, nie? To wtedy mogę tyłem ładować. Obojętnie co. Także odpalam przeglądzik i jadę na truck stop. I tak. I tak ba-, bardzo mi się fajnie udało z tym parkingiem, to trzeba przyznać. Gorąco jest. Rano było chłodnowo, a teraz jest gorąco. A ludzi na plaży tłumy, jeszcze więcej niż wczoraj. Tam na południe jak się jedzie jest, e, fajniej, do Huntington Beach. Nie nagrałem, no ale co, też muszę mieć dzień dla siebie, nie?
No, ja, ja i tak sądzę, że tu gdzieś będę ładował towar. Przecież diabli wiedzą, może do San Francisco mnie wyślę, może do San Diego, może do Nevady, może, no nie wiem, co oni tam wymyślą. Oni tylko chcą, muszą coś znaleźć, żebym miał z czym jechać, bo i tak mogę jechać na pusto przecież. Dobra, nawigacja. Obchodzik idę zrobić, zobaczyć tam na naczepie, chociaż nic się nie powinno zmienić, ale przejdę dookoła się, bo tutaj stałem z trzy dni. Robiłem też trochę porządki w schopkach, zobaczę, czy nic nie ma, czy niczego nie zostawiłem. Gdzieś obok. Ale fajnie. To mi dobrze zrobiło takie coś. Taki reset. Trochę wakacji tak jakby się poczuł. Odpoczął od tego wszystkiego. I teraz mogę wracać na kółko do British Columbia. <laughs> Chociaż nie, no. Oni, ja mu, on teraz, on wie. Ten spedytor wie, że jak ja dostanę dwa, trzy razy Kalifornię w roku, to ja mogę robić. Ja i tak robię wszystko, co oni chcą w tej firmie, nie? Zawsze, zawsze się zgadzam i zawsze daję im dobry serwis. Dlatego oni wiedzą, że raz na jakiś czas Kalifornia ma wpaść. I takie coś to jest po prostu dla nich dobre i dla mnie dobre, bo to było zadanie specjalne, nie? Na firance. A, a z biegiem czasu teraz, a nawet jakbym pojechał do British Columbia, to prawdopodobnie na pusto do Kalifornii, bo już frachty. O, połowa kwietnia to już Salinas powinna ruszać. O, i to grubo. W sam raz bateryjki mi się podładują. O, spalanie mi spadło ogólne dwadzieścia dziewięć przecinek sześć, ale cały czas obroty jałowe trzy procent. Dobra, lecimy. Bardzo szerokie autostrady okolicy Los Angeles. Tęgi ruch, mimo tego, że niedziela, no ale bezkorkowo dojadę. To, co miałem zobaczyć, zobaczyłem. Zrelaksowałem się. Full relax. Nawet wolę to niż siedzieć w domu. Chociaż w domu też jest fajnie. Tutaj jest pogoda jak w raju. A za tymi wysokimi górami, gdzie jeszcze troszeczkę śniegu widać, pustynia. I dużo, dużo, dużo wyżej. Właśnie, tutaj jesteśmy dwieście metrów nad poziomem morza. I to stopniowo tam idzie w dół, jak tam, gdzie byłem, Huntington Beach, nie? No. Truck stop, na który jadę, to jest... E, mogę jechać albo na T A, albo na Petro. Nie wiem, na które pojechać. Może na T A, nie wiem. A, a na Petro przyjechałem, przyleciałem samolotem e, wyciągać ten, wyciągać e, traka, nie? Odebrać traka. Przyleciałem samolotem i odebrałem traka, bo podwójna zostawiła.
T A czy Petro? T A czy Petro? Bez różnicy. Bez różnicy, ale duży samolocik. Co to jest? Dreamliner? Dreamliner czy Airbusik jakiś? Chyba Airbusik. Skąd to to leci? Prime Air. Ech, samolot Amazona. Dobra, jadę na Petro. Weźmie się bilecik i przy wyjeździe zapłaci. Kurde, nie wiedziałem, że Amazon ma swoje samoloty. Wow. No i wracamy do trybu oczekiwania na ładunek. Tu jakiś się zator zrobił. Stoją tak z dziesięć minut i co chwila trąbią. O, rusza. Na wyjeździe coś się stało. Nie wiem co. Może komuś pieniędzy brakowało? Nie wiem. Nie mam pojęcia. jedenasta rano. No, coś powinno się urodzić to w ciągu następnych dwóch, trzech godzin. Zresztą z tego, co mi spedytor mówił, to jest transport ekskluzywny i klient, który wysyłał towar, zapłacił w dwie strony. Także ja tutaj nie będę stał w nieskończoność. Oni znajdą coś, żeby tylko więcej zarobić, ale czy na, nawet jak wrócę tak jak teraz, to i tak na tym zarobią. To są absurdy transportu, no ale takie są. Zresztą e, prawdopodobnie dlatego się zgodzili tutaj wysłać firankę, bo to nie jest nasz rejon. W ogóle my firanki dużo nie robimy. Ta firankę, mamy trzy firanki w, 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 w firmie i ona służy do obsługi klienta w Montrealu na krótkie dystanse. No to także to był taki specjalny tryb i tak mi się wydaje, że jak mi nic nie znajdą do jutra, to mi powiedzą wracaj tak jak jest. Zadzwoniłem do Prince'a w pół do trzeciej. No, taki tekst mu wrzuciłem. Dzwoń go, spytać się, czy zapomnieliście o mnie. Zapomniałem o tobie. <laughs> Dobrze, że do mnie zadzwoniłeś. Także dzisiaj już klap. Gdzie? czternasta trzydzieści. Nic, nic z tego nie będzie. No, chociaż czternasta trzydzieści, jedenasta trzydzieści. No ale jak miało coś by wyjść, to wyszło rano, nie? No nic, będzie szukał teraz. Ma trochę czasu. Jeszcze tak do piątej po południu myślę, może coś mi powiedzieć. No i chyba dupa, proszę państwa. Druga po południu. Tutaj już, oj, przepraszam, prawie piąta czasu Kalifornii, e, czasu montrealskiego. Spedycja za pół godziny idzie do domu. Milczą. Jak mógł zapomnieć? Jeszcze wczoraj do niego pisałem. Mam za dużo rzeczy na głowie.
No, teraz już dniówki wpadają i za parking to się płaci dwadzieścia pięć dolarów za dobę, nie? Także trochę ich to będzie kosztowało. I niestety muszę go dzisiaj przepalić na godzinę, bo wczorajsza godzina jazda za mało naładowała. Jak tak jechałem trzy cztery godziny, znaczy cały dobry dzień, nie? Nie, kiedy ja w piątek ostatni raz jechałem? czterysta kilometrów, cztery pięć godzin, no to baterie się były, wytrzymały przez dwa dni. A teraz już mi skacze na jedenaście dziewięć, jedenaście osiem, już się alarm raz włączył, więc nie ma, nie ma co, no muszę przepalić na godzinę, nie mam chłodni z tyłu, no, no trudno, nabiję godzinę rympolenia, czego nienawidzę, no ale dobra. Jest gorąco, ale tutaj w cieniu, z lekkim wiatrem jest wspaniale. No ja montuję filmy, zaraz pójdę na rower. Powiedział, że one more night, a później no chyba mnie już powie, żebym wracał tak, albo no nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Dzisiaj dał ciała rano, to rano się szuka, nie. Obudził się o drugiej po południu, jak mu, jak mu się dowie-, przypomniałem, że ja to tak żartem powiedziałem, czy zapomnieliście o mnie, a on naprawdę zapomniał. Dzwonię dzisiaj z rana, przepraszam, trochę dymu jest, bo podgrzewałem chleb na, <laughs> na maśle. I się troszeczkę masło przypaliło. Zaraz wywietrzę. Dzwonię dzisiaj rano, bo przypomnieć, że jestem tutaj i czy żebyś nie zapomniał o mnie. Nie, nie zapomnę. Nie zapomnę o tobie. Dzwonię za trzy minuty później, zacznij wracać czterdziestką. Czyli dobrze, że pojechałem na siedemdziesiątkę, bo teraz siedemdziesiątką nie będę wracał. Czyli on będzie po drodze mi szukał jakiegoś L T L-a, czyli ładunek częściowy. No dobra, odpalam przegląd i spadam dziesiąta rano. Dzisiaj jakby nic nie wymyśli, to w Nowym Meksyku gdzieś pójdę spać. No więc wyjeżdżam. Ale jest kolejka na wyjeździe. Muszę zapłacić. Tak, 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 ja tak myślałem, że tak będzie, no ale robię to, co oni chcą, żebym robił, nie? Nie wiem, czy nagrywać timelapse, bo czterdziestką wracałem. Kiedy ja wracałem czterdziestką? Miesiąc temu, z pomarańczami. Pięć dych za dwa dni. A, dwadzieścia pięć na dobę. Okej, wyjazd. Piętnastką do góry i czterdziestka. No nie wiem, nie wiem. <laughs> Nic się nie dzieje. Po fajnym weekendzie w Kalifornii wyjeżdżam z Kalifornii, ale no byłem ile? Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Cztery dni, super. Mini, mini wakacje. Głupio tak trochę bez ładunku, no ale co? This is, these are the rules, takie są zasady. Jak pła-, klient płaci w dwie strony, oni prawdopodobnie trucka też potrzebują na przyszły tydzień.
Towar jakiś tam mam, bo zwrócili. Już. To są jeszcze chmurki z nad Pacyfiku, które do popołudnia przejdą. Wczoraj, wczoraj właśnie po południu, rano tak samo było jak teraz, po południu wyszło słonko i pojeździłem z rowerem wczoraj. Ale już nie nagrywałem. Jest dużo ścieżek rowerowych, tylko trzeba trochę wyjechać od autostrady. Ja będę jechał w odwrotną stronę korków na Las Vegas. Dziękuję, do widzenia. No dobra. Timelapse. Jak wyjadę z tych, tych chmur na wyżynę i tam będzie słoneczko, zobaczycie.
Była chwila, moment, nie? Wyjechaliśmy z doliny na wyżyny i pyk, i słoneczko. To jest normalny fenomen. W Chorwacji jest podobnie. Od morza idzie rano chmura, chmurki idą, a tylko słońce przegoni i do dwunastej znowu jest upał. Z tą różnicą, że tutaj jest prawie tak cały rok. No, za czterdzieści pięć minut będzie Barstow i czterdziestka. No i nie wiem. Nie wiem, co tu nagrywać. <laughs> Powrót. Dobra, nagram jeszcze raz timelapsika. To jest piękny rejon. Wyjazd z Kalifornii aż do końca Arizony to jest piękny rejon. Jadę i podziwiam. Już sobie obliczyłem. Dzisiaj dojadę do no, jakąś godzinkę przed Albuquerque. Jutro gdzieś do Tulsy w Oklahomie, pojutrze gdzieś za Indianapolis w Indianie. I to wszystko, proszę Państwa. Ciekawe, czy mi coś wymyśli po drodze jeszcze, czy nie. Mnie to rybka, jak to się mówi. Jedyne, co ja bym chciał polecić pięćdziesiątką czwórką od Tucumcari, no ale nie zjadę z Interstate'u w razie W, no bo on wie, że ja jadę czterdziestką i, i szlakiem czterdzieści cztery, no to on tam, tam szuka ładunków, nie? A on nie widzi mnie na stelicie. Dobra, timelapse przez Kalifornię, zjazd do rzeki Colorado, później wyjazd na wyżyny w Arizonie, w las i później pustynia za Flagstaff. Lecimy.
Opuszczamy słoneczną Kalifornię. Przejedziemy przez rzekę Colorado, którą widać tam. To jest jakieś jezioro. Tutaj, tutaj, tutaj zaczynają też odprowadzać ten wodę w kanał nawadniający. No, w paru miejscach. W każdym razie rzeka Colorado jest przed nami, ściana Arizona i kontynuujemy. No i teraz ze stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów nad poziomem morza do Flagstaff wjedziemy na dwa tysiące.
W wyborach wspólnie z Porozumieniem podpisał
Na wyżyny.
No, ostatni raz jak tutaj jechałem na wyżynach, jechałem w śniegu. A teraz już ładna pogoda. sześćdziesiąt mil do Grand Canyonu, do parku Grand Canyonu, bo Grand Canyon jest ciut na północ. Tak. To jest miejscowość Williams. I z tego miejsca na północ jest Grand Canyon. Ja zjadę tutaj zatankować paliwo, no i co? I dokończę timelapsa i dokończę filmy. Dzisiaj, bo no teraz już nic nie będzie się działo. No chyba, żeby mi wymyśl, wymyślił jakiś załadunek po drodze, ale ja w to szczerze wątpię. Bo mu napisałem całą marszrutę, że dzisiaj będę, jutro będę Albuquerque, pojutrze Tulsa, po pojutrze Indianapolis. A on mi tylko odpisał roll, brother. No to roll. Nie nadążą. sto kilometrów do Grand Canyonu. Kurczę, rowerkiem trochę daleko by było. <laughs> Nie no, jadę, jadę, jadę. W Grand Canyonie byłem już tyle razy, że jeszcze się okazja trafi. Zjadę tylko po paliwo na Lowsa i już. Jeszcze taka ciekawostka truck, truck stopowa. Pierwszy raz widzę. Na Lowsie dystrybutor z gazem. Jest gaz. Compressed Natural Gas. Ciekawe po ile. Dwa dolary za galon. No taniej, taniej. Dwa dolary za galon, czyli dwa dolary za cztery litry, a diesel jest po trzy, trzy trzydzieści. Są dwa pistolety dla małych samochodów i dla dużych. Ciekawe. No, jak już taką infrastrukturę przygotowują na tych główszy-, głównych, em, tranzytówkach, to, to, no to, to idzie w tym kierunku, sądzę. Na flyingach też już widziałem, ale na flyingach mają tak to skonstruowane, że mają osobne stanowiska. Tutaj proszę, um, zrobili na, na, na normalne, że można i diesla i tego nalać, nie? No ciekawe, ciekawe. Góra za nami, Flagstaff za nami. Teraz już będą mniej więcej takie widoki. Przy Albuquerque jeszcze będzie coś widać jutro, ale będę tam jechał rano. Więc tutaj kończę film w Arizonie, proszę Państwa, na czterdziestce. Bardzo nietypowy wyjazd, ciekawy wyjazd. W transporcie są różne absurdy. Nieważne, kasa się zgadza. I zaliczyłem parę fajnych miejsc, a prze-, przede wszystkim weekend w Kalifornii i jazda na rowerze nad plażą i spędziłem tam w sumie dwa dni nad tą plażą. Taki to był typ wyjazdu, proszę Państwa. Od czwartego kwietnia do, dzisiaj mamy trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Zostały mi trzy dni jazdy.